Piotr Pagieła, kłaniam się Państwu. Dobry wieczór i moi goście w studiu. Zbigniew Przybyłka, Klub Jagielloński Katowice, kłaniam się.
Dobry wieczór.
I doktor Tomasz Słupik, politolog, Uniwersytet Śląski.
Dobry wieczór.
Drodzy panowie, tydzień, który powoli się kończy, miał być spokojny, cichy, w zasadzie miał być poświęcony kampanii wyborczej. Okazało się, że wcale tak nie jest. W czwartek agenci C B A wkroczyli do mieszkania prezydenta Wrocławia Jacka Sutryka, zatrzymali go, przewieźli do prokuratury, no jak gdzie by indziej, w Katowicach. I tu usłyszał zarzuty związane z jego związkami, o tak powiem, najoględniej z Collegium Humanum, to słynna uczelnia, gdzie można było za odpowiednią ilość pieniędzy nabyć dyplom, który potem upoważniał do bycia członkiem rad nadzorczych w różnych instytucjach, a to wiązało się z kolei z gratyfikacją. Zacznę od pana doktora. Panie doktorze, czy to zatrzymanie było dla pana niespodzianką?
Niespodzianką tak, choć tego typu informacje już przed, pamiętam, czy w trakcie kampanii wyborczej wiosną się pojawiły, ale rzeczywiście tutaj pojawiła się ta, jak grom gruchnęła ta informacja z jasnego nieba. Natomiast y, zarzuty są już sformułowane, bo to jest y, przyjęcie korzyści, czy wręczenie korzyści majątkowej i potem y, tam osiągnięcie korzyści związanej z tym, że tak, wyłudzenie dwóch w związku, tak, tak.
Wyłudzenie dwieście trzydzieści tysięcy złotych przez to, że...
Jeszcze warto dodać, że to był dyplom M B A. No a szkoła, wiadomo, reputacją, a raczej brakiem reputacji się cieszy, bo tam tych spraw związanych z Collegium Humanum jest dużo więcej i podejrzanych jest też cała galeria postaci z Ryszardem między innymi Cze czy Czarneckim, o którym już okazję mieliśmy rozmawiać. Co powinien zrobić prezydent? Bo takie pytanie chyba warto sobie zadać. No to myślę, że powinien się przynajmniej urlopować, ewentualnie no, zawiesić się w pełnieniu obowiązków, a on jak gdyby nigdy nic wpłacił poręczenie majątkowe, pojawił się we Wrocławiu i stwierdził, że on nie widzi tutaj żadnego problemu, będąc prezydentem jednego z największych miast w Polsce i ma zamiar w najlepsze dalej urzędować. No zobaczymy, jaki będzie nacisk opinii publicznej, zobaczymy, jaki będzie nacisk też opozycji, a może i też polityków szczebla krajowego na samego Jacka Sutryka i w może nie ekspresowym tempie, ale w, jak, w niedługim czasie tą decyzję zmieni.
Ale Jacek Sutryk jest, był kandydatem niezależnym na prezydenta Wrocławia, choć popieranym przez Koalicję Obywatelską i Lewicę.
Mhm.
Widzieliście panowie miny polityków i tego pierwszego, i tego drugiego ugrupowania pytanych w czwartek przez dziennikarzy o całą tę sprawę. Mina jednej polityczki lewicy była taka, że zastanawiałem się, czy, czy zaraz, czy zaraz się przewróci z wrażenia.
Be- bezcenna.
Panie Zbigniewie,
A jeden z polityków P O to z kolei przeżył jakieś nawrócenie religijne, bo zaczął Jezusa wzywać, jak to usłyszał, więc no, nie jest to, jest to bez wątpienia niewygodna, niewygodna sprawa dla Koalicji Obywatelskiej. Ale chciałbym zaznaczyć, że już o Collegium Humanum w tym składzie zresztą nie mówimy pierwszy raz. I wtedy zastanawialiśmy się, czy to bardziej afera pisowska, czy bardziej afera ekumeniczna.
wyszło, że ekumeniczna?
Wyszło, że ekumeniczna, tak, bo przypomnę, że w piątek z kolei został zatrzymany Karol K., który z tego co mi wiadomo, chyba jeszcze przynajmniej nie zgodził się na...
Nie został zatrzymany.
Nie został zatrzymany, tylko
To było tak, że pan prokurator zadzwonił do niego, zapytał go, czy może mu przedstawić zarzut przez telefon. Pan Karol K. powiedział, że on jest po operacji chirurgicznej i że on na razie nie może pojechać do prokuratury. Zarzut usłyszał, kaucję wpłacił.
pełna kurtuazja w takim razie.
Poręczenie.
Można? Można. Nie trzeba o szóstej rano wchodzić, jak mówią niektórzy, na chatę.
Można.
Bladym, bladym, bladym świtem.
Przepraszam za, za żargon.
No.
No i znacznie taniej dla podatnika taka, taki typ przedstawienia zarzutów. W każdym razie, no, więc widzimy, że ta afera ma potencjał wciągnięcia w siebie w, w to bagno polityków wielu opcji, nie tylko ogólnokrajowych, ale także właśnie lokalnych. No i, i to, to właśnie widzimy. No i chciałbym zauważyć także, że tutaj oczywiście ta afera, myślę, nam będzie dostarczać jeszcze tematu przez długie miesiące, ale no, już dwa lata właściwie o Collegium Humanum słychać, bo to jest po raz pierwszy były doniesienia z jesieni dwa tysiące dwudziestego roku. Szambą mówiąc, nieelegancko wybiło w tym roku. A ciągle ten przepis, na podstawie którego można na podstawie dyplomu M B A było zasiadać w radach nadzorczych, ciągle, ciągle funkcjonuje.
Zgadza się. Ustawa nie została znowelizowana, albo ten przepis nie został właśnie z ustawy wykreślony.
I mogę panu obiecać, że w poniedziałek w temacie do dyskusji, kiedy pojawią się panowie albo panie posłanki, panowie posłowie, to ja zapytam w tym kontekście, czy mają zamiar zabrać się do roboty, mówiąc najkrócej.
Warto zapytać. Panie doktorze, jeszcze krótko a propos niezależności Jacka Sutryka. To był człowiek namaszczony przez Rafała Dutkiewicza, o tym warto pamiętać, i on był członkiem Platformy Obywatelskiej, no ale na pewnym etapie, można by powiedzieć, mądrość etapu sprawiła, że, że zrezygnował z tej legitymacji partyjnej, no ale wiemy, że we Wrocławiu funkcjonuje w tym środowisku szeroko rozumianej Platformy Koalicji Obywatelskiej.
To ja wejdę w słowo panu Zbigniewowi, który mówił, że to jest ekumeniczna afera. To profesor Karol K. Mówił wczoraj tak: żyjemy obecnie w państwie, które ma niewiele wspólnego z demokratycznym państwem prawa. W celu zrównoważenia udziału w sprawie osób z kręgu koalicji rządzącej, tu chodzi o Sutryka, do postępowania bezpodstawnie dopisano osobę niewinną, która jest członkiem opozycji. Fajne tłumaczenie.
No, bardzo fajne tłumaczenie. Jakbym był w sytuacji pana profesora K., też bym go użył. Na szczęście nie jestem, więc, więc tylko przyjmuję do wiadomości taką, tego typu narrację.
tłumaczącą sw- akurat swoją, swoje zarzuty.
Swo- swoisty symetryz à rebours.
A ja się zastanawiam w kontekście całej tej afery nad postępowaniem Śląskiego Oddziału Prokuratury Krajowej, bo całe to, powiedziałbym tak, prawie półmedialne przedstawienie, czyli zatrzymanie, przewiezienie, przesłuchanie, postawienie zarzutów trwało od czwartku od siódmej rano do piątku do godziny czwartej rano i trzymano tam, i teraz powiem w, w interesie nas, dziennikarzy, trzymano nie tylko pana Jacka Sutryka, który sam mówił, że głównie czekał, a przesłuchania trwały chwilę, ale trzymano też dziennikarzy po to, żeby im o czwartej powiedzieć, że postawiono zarzuty.
Na korytarzu.
Można tego, nie macie takiego wrażenia, panowie, że można takie rzeczy robić w sposób bardziej cywilizowany, bardziej europejski, bardziej dwudziestopierwszowieczny?
No to można by w stosunku do tych wszystkich głośnych medialnych aresztowań tą uwagę poczynić, które w ostatnich latach i miesiącach obserwujemy. Z takich spraw oczywiście, które mają kontekst polityczny. No, nie jestem prokuratorem, na pewno prokuratora by powiedziała, że czynności trwały i musiało tyle trwać i, i tak dalej, i tak dalej, więc i także prokuratura nie jest zbytnio chętną instytucją do tego, żeby się tłumaczyć ze swoich wewnętrznych procedur.
No ale myślę, że można szybciej, można sprawniej, ale tym bardziej, że poręczenie majątkowe, więc Jacek Sutryk miał miejsce, Jacek Sutryk został wypuszczony. No teraz rzeczywiście praca prokuratorów, a później akt oskarżenia i sąd, i niezawisły sąd orzeknie, czy
A niedługo usłyszymy od polityków Prawa i Sprawiedliwości, bo niektórzy mówią, że to jest afera Prawa i Sprawiedliwości, że Zjednoczonej, rządu Zjednoczonej Prawicy, że zatrzymanie Sutryka to nie tylko jest zrównoważenie, ale, czy, ale, ale po prostu być może próba przykrycia czegoś.
tam jest Tam jest długa lista zresztą polityków z jednej i z drugiej strony barykady, więc, więc, więc y, polityków, którzy mają ten dyplom. Natomiast czy to rzeczywiście było tak, wręczenie korzyści majątkowej miało miejsce, to się okaże.
Nawet z naszego regionu.
No, Adam Bodnar chyba w sposób taki zawoalowany dzisiaj na konferencji powiedział, że, że sprawa jest rozwojowa, więc, więc, więc no, czekam.
Czyli drżyjcie, drżyjcie wszyscy ci, którzy kupiliście y, dyplom w Collegium Humanum.
Którzy znaleźli się w tej wątpliwej konduity szkole, także i tam <laughs> powiem, niech to będzie puenta, już nie kontynuujmy tego.
I niech to będzie puenta pierwszego wątku naszej dyskusji. To teraz o tym, o czym mieliśmy rozmawiać, bo to w założeniu był pierwszy i jedyny, a nawet podstawowy temat naszej rozmowy, czyli kampania wyborcza przed wyborami prezydenckimi, który, której jeszcze nie ma, która już jest i to jest tak gorąca, że ja mam takie wrażenie, że wybory prezydenckie to będą nie za pół roku, ale za miesiąc, no najwyżej za sześć siedem tygodni. Mamy już dwóch pewnych kandydatów, czyli Sławomir...
Kandydatów na kandydata.
Nie no, dwóch kandydatów
Aha, tak, tak.
A no tak, oczywiście.
ogłoszonych, czyli Sławomira Mentzena, którym już było wiadomo od dawna, że kandydatem Konfederacji na prezydenta jest, i no i też w czwartek kandydat niezależny nam się ogłosił, czyli Szymon Hołownia.
I Szymona Hołowni.
No to przewrotnie zapytam od pana doktora, zacznę od kogo jest niezależny Szymon Hołownia?
Dobre pytanie. Natomiast widziałem <laughs> wypowiedzi między innymi pani minister, czy ministry Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, która mówi, że z tu pełną, z pełnym poparciem i że on się nie odcina, tylko to jest taka formuła. To trochę, znaczy dziwnie brzmiał ten dwugłos, no ale nieważne. No, znaczy Szymon Hołownia świadomie tą narrację buduje taką właśnie niezależności od partii, że właśnie nie będzie nikt nad nim stał, żaden przewodniczący nie będzie kiwał palcem i mu rozkazywał. No on sam jest szefem swojej własnej formacji, więc rzeczywiście, no moim zdaniem ta, ta, ten rodzaj schizofrenii niewiele, na niewiele się zda. Wiemy dobrze, że Szymon Hołownia nie będzie miał zbyt dużego, to znaczy nie zrobi dobrego wyniku, ale to jest też próba ratowania partii. Widzimy, że może ona nie tonie, ale w sondażach ma około siedem procent, a przypominam, mówimy o trzeciej drodze, czy, czy Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt, a Konfederacja nabrała wiatru w żagle i ma poparcia ponad dwanaście procent, więc ten start Szymona Hołowni oczywiście to była jego wielka ambicja i marzenie, ale w tej chwili to jest bardziej dostarczanie tlenu jego formacji niż jakiś jego indywidualna szansa na to, że on zrobi wynik przynajmniej zbliżony do tego, który zrobił w roku dwa tysiące dwudziestym.
Mówimy, mówimy o trzeciej drodze w tej chwili. Pan Zbyszek kiwał głową, potwierdzając.
No tak. <clears throat> Tutaj, tutaj myślę, że chodzi raczej o przetrwanie, czy przynajmniej przedłużanie trwania Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Nie wykręci Szymon Hołownia lepszego wyniku.
czternaście procent, tych trzynaście osiemdziesiąt siedem bodaj to było pięć lat temu.
Tak, tak.
No to już się nie powtórzę, tego pierwsze, pierwsze wrażenie można zrobić tylko pierwszy raz.
To Sanewrati.
No i tak sama ta, tak samo ta retoryka bycia niezależnym, czy też trzeciej drogi, tak, no już jest bardzo zużyta. Jak się jest w, w koalicji rządzącej, no to trudno udawać się, uda, uda, udawać się, że jest jakąś trzecią siłą, czy jakąś niezależną siłą, więc no, chyba nikt nie wróży Szymonowi Hołowni zbyt dobrego wyniku, a już zwłaszcza wejścia do drugiej tury.
No to, drodzy panowie, Platforma Obywatelska czy Koalicja Obywatelska szerzej. I tu dwudziestego drugiego listopada będziemy mieć prawybory Rafał Trzaskowski kontra Radosław Sikorski. Moje pytanie brzmi tak, czy to będzie walka buldogów pod dywanem, czy sportowa rywalizacja w duchu fair play, panie doktorze?
Nie będzie to sportowa rywalizacja w duchu fair play. Wiemy, że polityka bywa średnio brutalna, mało brutalna, <laughs> bardzo brutalna. Nie będę tutaj tej miary przykładał do tej rywalizacji, ale już wyraźnie widzimy, że nie tyle obu politykom puszczają nerwy, ale też stronnikom.
Zobaczymy, co się jeszcze wydarzy. Jeszcze nam kilka dni zostało, aczkolwiek też zbytniej nerwowości zarówno w sztabach, otoczeniu, wśród stronników, ale wśród samych kandydatów nie widzę. Może poza jednym wydarzeniem związanym z rozmową z redaktor Olejnik. Natomiast faworytem, i tutaj spuentuję, jest zdecydowanie dla mnie Rafał Trzaskowski. To też pokazują ostatnie sondaże, a Rafał Trzaskowski po pierwsze długo już tą kampanię prowadzi, po drugie jest, jest kością z kości i krwią z krwi koalicji czy Platformy wężej. Natomiast Radek Sikorski ciągle w pewnym sensie jest ciałem obcym, to znaczy to jest człowiek, który był związany z PiS-em, choć jego członkiem nie był, ale pełnił tu eksponowane stanowiska choćby ministra spraw zagranicznych, a dwa, za nim stoi niejaki Roman Giertych, który, jak dobrze wiemy, wielką sympatią, albo może w ogóle żadną sympatią w kręgach koalicji czy wężej Platformy się nie cieszy, więc myślę, że szanse Radosława Sikorskiego, no nie powiem, że są niewielkie, ale, ale faworytem jest Rafał Trzaskowski.
Zgadza się pan z tym, panie Zbigniewie?
Ja myślę, że chętnie bym poczekał pięć lat, aż Radosław Sikorski skomentuje te prawybory, tak jak skomentował poprzednie prawybory w Platformie jeszcze z dwa tysiące dziesiątego roku. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, w dwa tysiące dziewiętnastym roku, co dopiero wypisałem, powiedział, zastanawiam się, mówiąc o ewentualności prawyborów w dwa tysiące dwudziestym roku, zastanawiam się po pierwsze, czy to będzie proces fair, bo w ustawionych prawyborach już brałem udział. Więc ja mam wrażenie, że albo, albo coś się zmieniło w, w percepcji Sikorskiego, no albo te wybory też są ustawione w tym sensie, że wiadomo z góry, kto je wygra, Rafał Trzaskowski i
I to stąd wynika ta nerwowość Radosława Sikorskiego, choćby w tej rozmowie, o której wspomniał doktor Słupik.
yy, być może
Niezależnie od tego, jakie tam padły słowa i, i jak bardzo mogły go urazić.
tak, i to też jedna z, z, ze słabości Radosława Sikorskiego, że ma dosyć krótki lont i jak na dyplomatę zwłaszcza potrafi szybciej mówić niż, niż myśleć.
Myśleć.
I, i to też oczywiście działa na jego, działa na jego niekorzyść.
Ja tylko jedno słowo, niech panowie zauważą, ważna sprawa, delegacja, e, przy, która reprezentowała przyszłą administrację e, tego prezydenta elekta, pojawiła się w Warszawie i z kim się spotkała?
Mówimy o don- delegacji od Donalda Trumpa.
O, Donalda Trumpa, tak, dokładnie. Spotkała się z kim? Z Rafałem Trzaskowskim, nie z Radosławem Sikorskim, więc widać wyraźnie, że w Stanach Zjednoczonych już wysądowano i to administracja przyszła, o której wspominałem, przecież zaprzysiężenie nastąpi gdzieś koło dwudziestego stycznia, stawia na Rafała Trzaskowskiego, co nie jest tylko symboliczne, ale chyba jest ważnym, ważnym, nazwijmy to, znakiem tego właśnie, kto tym faworytem tego wyścigu, jeżeli chodzi o prawybory, jest.
I to chyba harmonizuje z tym, co miałem okazję mówić w zeszłym tygodniu, że wygrana Trumpa, myślę, że w dużej mierze pogrzebała szanse Sikorskiego, jeżeli jakiekolwiek miał.
Drodzy panowie, na koniec, no partia, o której nie możemy zapomnieć, jeśli chodzi o wybory prezydenckie, no bo y, Kandydat tej partii, możemy w ciemno powiedzieć, będzie w drugiej, drugiej turze wyborczy, wyborów, choć nie wiemy, kto to będzie. Prawo i Sprawiedliwość i tutaj, jak w piosence, Entliczek, Pętliczek, co zrobi Jarosław Kaczyński, tego nie wie nikt.
No, Kaczyński. Nie piechniczek.
Nie, panie doktorze.
<laughs> No, znaczy,
Na kogo pan stawia? Ostatni sondaż dla Super Expressu, w którym zapytano Polaków, kto powinien kandydować, był dla mnie zaskakujący. Mateusz Morawiecki.
dla mnie nie jest zaskakujące, aczkolwiek Mateusz Morawiecki czy Beata Szydło, nazwijmy to, nie mają szans. Prezes z różnych powodów, Beata Szydło zupełnie zmarginalizował Mateusza Morawieckiego w jakimś sensie też. No dla mnie jednak na faworyta wyrasta Przemysław Czarnek, choć to jest rzeczywiście przepis na klęskę, ale z drugiej strony, gdyby tam był Mariusz Błaszczak, a nie mówiąc o słabym i moim zdaniem komunikacyjnie nie nadającym się do startu w wyborach Karol Nawrocki, tak czy siak wydaje mi się, że, że prezes już odpuścił wybory prezydenckie, natomiast szykuje wszystkie siły i całą swoją zaciężną armię do tego, żeby walczyć w wyborach parlamentarnych, bo to rzeczywiście dla PiSu będzie walka o wszystko.
Panie Zbigniewie, zgadza się pan z taką opinią?
No tak, pytanie jest, czy PiS chce te wybory, wybory wygrać, co jest bardzo trudne, bo myślę, że wyborcy jeszcze, nie, jeszcze im się nie sochydzi Platforma do tego czasu.
Tylko że jest w tym wszystkim problem, bo jeśli to prezydentem zostanie kandydat Koalicji Obywatelskiej na przykład, no to wtedy PiS zostanie całkowicie zmarginalizowany.
No już, już był w takiej sytuacji, jakoś, jakoś to przetrwał, prawda? E, czy
Zresztą Koalicja Obywatelska też była w takiej sytuacji.
też, też przetrwała. E, czyli czy chcemy skierować się do naszego twardego elektoratu, ciąć, odcinać słabe jednostki, wtedy taki Przemysław Czarnek by się rzeczywiście nadawał do tego, do takiej formy przetrwalnikowej, by powiedział, PiSu. Hmm. Czy jednak próbujemy, mamy nadzieję, że, że, że udałoby się wymęczyć te pięćdziesiąt jeden procent. No tylko skąd znaleźć kandydata, który nie byłby nadmiernie obciążony tymi ośmioma latami, no i ażeby był jednocześnie rozpozna, rozpoznawalny w jakiś sposób. No Karola, Karola Nawrockiego nikt nie zna i, i to chyba jest jego największy plus.
Problem. Plus.
Plus i problem <laughs>
Czyli innymi słowy,
Jednocześnie.
jednocześnie.
prezes przygotowuje się do um, skonstruowania Arki Noego i przetrwania tych, no już wcale tam dwóch i pół, a dwa i pół roku nam zostanie od wyborów.
Drodzy panowie, czas kończyć. Doktor Tomasz Słupik, politolog, Uniwersytet Śląski. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
Zbigniew Przybyłka, Klub Jagielloński Katowice. Kłaniam się, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Państwu życzę spokojnego wieczoru i udanego weekendu.
Radio Katowice.